Witam was serdecznie, z tej strony Repus w serii nowej multiplayer z Hearts of Iron 4. Gramy z nowymi gośćmi, którymi jeszcze serii multiplayer nie było. Gramy z Wloczem, który gra jako Estonia,
Hello there, z tej strony Wlocz, pozdrawiam wszystkich. Tak, leśni bracia dadzą radę.
oraz z Treholem, który jest jako Litwa.
Hej, jestem Litwą, witajcie.
Ja natomiast jestem Łotwą, co oznacza, że gramy wspaniałą kampanię bałtycką krajów bałtyckich przed, nie wiem, podbiciem wszystkich państw ościennych albo ochroną przed kapitulacją. Co najśmieszniejsze, gramy na niehistorycznych, więc może się odpierdzielić wszystko, co jest tylko możliwe w tej grze.
Tak, niehistoryczne cele są najlepsze.
Yep. Okej.
O, i już pan player z Litwy ma opóźnienie.
No, kto by się spodziewał?
A, bo ty nazwy nie zmienisz. Oj, panie, na trójce to daleko nie zajedziemy. Na dwójce <laughs> daleko nie zajedziemy, ale...
<laughs> Czekaj, na czwórce jest naprawdę opóźnienie dla mnie?
Tak.
Tak.
Tak, małe, ale... Je, zniknęło. Ej, jest git, jest git.
Jest.
No, internet musiał się rożek, ten chomik dopiero się rozpętał.
Działa. Tak, nakarmił chomika.
No, patrzę na to. A, dobrze jej idzie.
A, przypomnę tylko, że kanały do wszystkich innych osób są w opisie. Nie zapomnijcie o pozytywnej ocenie filmów u wszystkich, jak się podoba. Każda perspektywa jest u każdego. Jeszcze nie wiem, jak publikujemy, czy każdy w tym samym stylu.
No, nie wiem, chyba od
Może? Nie wiem, raczej nie.
Zobaczy się.
poniedziałku.
Od poniedziałku. Okej, uda mi się w takim razie.
Od poniedziałku albo wtorku można... Od poniedziałku albo wtorku można zacząć wrzucać.
Ogólnie Estonia, opisz
Tak, ogarniamy techniczne teraz sprawy.
Tak.
swój wściekły plan, opisz na swoją Estonię.
Jasne, z chęcią zaraz opiszę ten plan, tylko muszę ogarnąć jedną rzecz o nazwie... To jedno ustawienie, dobra. <laughs> Poprawianie wszystkiego taktycznie na odcinku jest zawsze ważne. Ogólnie to mój plan jest bardzo prosty. Czekam, aż mnie Repus zaprosi do frakcji, żebym miał wystarczającą ilość neutralnych i potem idę w mobilizację narodu, marsz na Tallinn i Wielką Ugrofinlandię. Będzie śmiesznie.
To skoro było wspomniane o mnie, to ja powiem tylko, że ja idę raszuję tutaj szybko wojskowego premiera, cyk, cyk, cyk i sformalizowanie Ententy Bałtyckiej, ponieważ chyba jeden z was idzie w faszyzm, a drugi, a właśnie
Ja. Tak.
obydwoje idziecie w faszyzm.
Nie, ja idę w monarchię.
A nie, Jachol idzie w monarchię.
A monarchię, tak, tak.
Tak bardzo... Tak, w ogóle nikt tego wcześniej nie robił. Idę w monarchię.
Tak.
Bardzo, bardzo nieoglądana ścieżka.
Tak.
A Trehol idzie właśnie w monarchię i będzie się bawić anektowanie Polski.
Polski, tak.
Tak. Bo Polska to tak naprawdę Litwa.
Tak, a największą z nas marynarkę, bo jedyną ma towarzysz Repus, który w Rydze stacjonuje dwoma okrętami podwodnymi, jak pamiętam.
Słuchaj, robię kolejny okręt podwodny, będzie 2 lipca i co najważniejsze, ściągam stal z Polski, żeby Polska miała cywilkę, żeby później jeszcze Trehol był bardziej tutaj dobustowany nam.
A nie możesz z
Tak, dziękuję
I...
Litwy lub?
bardzo.
Przecież Litwa ma 4.
<laughs>
Ale na handel?
No, na handel chyba. Nie? Nie.
A ja potrzebuję chyba więcej niż 4.
A, no dobra.
Nie, na handel Litwa ma 2.
Kurde, ile ja mam?
O.
No właśnie.
Bida. A ja zaraz będę miał ropę. To się...
Całe moje zasoby to jest tylko 4.
Będziecie mogli ode mnie brać ropę, chyba, bo będę miał 8 albo 6 ropy, właśnie nie pamiętam, to będzie można... Czekaj, gdzie to było? Tak, 8 ropy w Parnawie dostanę. Mogę mieć jeszcze 4 kolejne ropy, ale nie ma sensu, bo wolę dostać dwie stocznie, <laughs> które konwoje mi będą robić, bo ja muszę do Finlandii pływać.
<laughs>
<laughs> Tak. Czekaj, by się przydało zacząć produkować konwoje i mu wysyłać.
A ja mogę... Tak, a idziemy we... <laughs>
<laughs> Jak wojna wyjdzie.
Tak.
No właśnie, mogę ci 10 konwojów wysłać, ale nie produkuję żadnego.
Ja mam 0 stoczni, więc...
Ja mam jedną stocznię i robię okręty podwodne.
Mam 5 konwoi, przyda się, bo fińska flota mnie będzie zatapiać, coś czuję.
A tak z ciekawości, co robicie?
Finowie w ogóle mają flotę?
Mają krążowniki nawet.
A, tak, mają.
Co robicie tymi swoimi państewkami na początku za fabryki cywilne?
Będę miał wpierdziel.
Co budujecie?
Że co budujemy?
Ja buduję wojskowe, a dostaję właśnie 5 fabryk cywilnych z Fokusa. Modernizacja przemysłu.
Ja buduję więcej fabryk cywilnych.
A, bo ja zwróciłem uwagę, że z tymi trzema, czterema cywilkami nie ma co budować innych fabryk na start i zawsze robię koleje sobie po państwie.
Tak, no to mówię, jak zrobisz tylko tą ententę bałtycką, bo to jest jak najważniejsze, żeby jak najszybciej zrobić, to jest ważne, to potem idziesz modernizacja kolei i tam masz pełno fabryk.
No wiem, wiem jak to działa.
No, tak. Wiesz, teraz ja się ekonomicznie rozwijam, a ty politycznie, a potem na odwrót zrobimy, bo ja muszę politykę wtedy szybko zaraszować. Czekaj, ile ja miałem? Tylko nie pamiętam, czy to było 400...
Będę mógł kraje północne zaprosić do Ententy, więc zaproszę tutaj Finlandię.
Tak, oczywiście.
Tak, tak.
<laughs>
Finlandia będzie istniała, tak, tak, tak.
Tak, którą Finlandię?
<laughs>
Nie no, zobaczymy, bo miałem nadzieję, że u mnie i w Finlandii nie wybuchnie wojna domowa, bo jest na to duża szansa. Jakieś 90% mają, że nie wybuchnie, chociaż ostatnio miałem 10% i wybuchło.
Mhm.
<laughs> Więc
Tak, ale i tak tam zależy od tego, ile mają faszyzmu w wojnie domowej, więc im więcej tam dasz, tym lepiej.
tak, no będę musiał z Finów pewnie będę anektować w 37 pod koniec albo 8.
Mhm.
Dlatego, no na szczęście oni nie mają drzewka, więc nic nie odwalą chyba.
Mhm.
To nie Kaiserreich.
Ja na razie ogarniam sobie tylko jakieś takie, żeby usunąć minusy, żeby nie było już tego właśnie faszystów, żeby nie wzrastali.
Tak.
Ciekawe, kto pierwszy dostanie swoje drzewko, kraje skandynawskie czy Włochy.
Włochy mają potężne drzewko.
Ale zaktualizowane.
Ja ci powiem, Włochów...
Może wreszcie kraje Ameryki Południowej, które dołączą do frakcji faszystowskiej Polski.
Albania. Ja to myślę, że jeśli będą kiedyś robić jakieś alpejskie <laughs> DLC, to myślę, że mogą dać Austrię, Szwajcarię i wtedy rework Włoch oraz
<laughs>
<laughs> Przy okazji.
Belgię czy coś. No.
Szwajcaria, która nic nie robi. Ale to tak samo w sumie jak z Holandią było.
Historyczna Szwajcaria. <laughs> Ile macie samolotów? Bo ja mam potężne 18 myśliwców.
Ja chyba 12.
Sprawdzę.
Kurde, mam większe siły lotnicze.
Mam 48 myśliwców.
Trehol, jakiego ty masz neta, że co chwilę muszę na czwórkę przyspieszać?
Słabego.
Okej. Jest! Wojna domowa w Niemczech!
Jej!
<laughs> Co?
Bingo! A nie, czekaj. Czy oni mają królewiec? Ta.
Tak, no dostają zawsze.
Królewiec ma wojnę domową. <laughs> Halo. A, wiecie co jest najpiękniejsze? Będę miał 31 dywizji, jak Finom nie wybuchnie wojna domowa i mi nie wybuchnie wojna domowa. Dzięki temu będzie można będę mógł wysyłać te ekspedycje.
A czemu Finom ma wybuchać wojna domowa?
Bo ja będę ich fokusować na faszystów.
A.
Wtedy do mnie dołączają z automatu i anektuję ich.
Mhm.
Mówię, nie pogardzę przemysłem fińskim i nie pogardzę zasobem ludzkim fińskim, no bo to drugie bardziej mnie <laughs> interesuje.
Ale cisza.
I...
Ja tu robię taktyczne plany, co mam pójść, czy częściowa mobilizacja, czy jakiś doradca teraz.
Nie, ja zawsze idę w częściową mobilizację, bo lepiej mieć teraz fabryk więcej.
No tak, ale wiesz, jakby był doradca tutaj na plus 15 siły politycznej, to jakoś fajnie by się stakowało, to bym pomyślał.
Tak, ja pamiętajcie, jak coś źle pójdzie, to ja uciekam. Najpierw na Tallinn się cofam, a potem w ogóle na te moje wyspy uciekam i tam siedzę. <laughs> I tak będzie.
Tak.
No bo ja mogę przenieść tam stolicę i wszystko, to jest
Tak.
No tak.
najpiękniejsze. 15 punktów nagle tam będzie. Kiedy Tallinn...
30 tysięcy ludzi, 15 punktów.
Tak, bo mam taki cel, zobacz, to jest u mnie po prawej w drzewku i to jest umocnienie Tallina i potem mam utrzymać Seremę.
Ta, ale przenosi ci,
No i to jest strasznie OP do
Saremę, tak.
ale zwiększa ci tam ludność na przykład z 30 tysięcy?
utrzymania się.
Nie. <laughs>
<laughs> No i to jest największy problem.
Tak, ale dlatego będę miał Finlandię. Jak wy będziecie padać, to ja uciekam na Saremę, żeby nie paść. <laughs> Nie, no pomogę wam, wiadomo.
W ogóle ile to ci zajmie, żeby Ententę zrobić?
Kurwa, kurde, takie Władysławowo się broni jako ten, centralne te
70.
Ja.
stolica państwa, ostatni przyczółek.
Jak ci Repus idzie? Gdzie, co, wojskowego już?
No ja zapierdzielam. Nie, no by był już wojskowy, gdyby nasz kolega pan Litwin miał 2 mega uploadu w
A.
No.
internecie.
A już udobruchałeś demokratów?
Tak.
Właśnie udobruchuję. Właśnie, co z tymi celami tutaj, bo będzie powstanie prekornosów. Jak to zmieniać?
No miałeś się zwalczać.
Jak się zwalcza?
Nie wiem.
<laughs>
Miałeś ogarnąć, ogarnęliśmy swoje kraje na dziś, no.
Ja nie mam pojęcia. Żeby ukończyć poparcie dla partii większe niż 55%.
A, to chyba chodzi, że faszystów musi być więcej niż 55, inaczej przegrywają. Chyba że chodzi o twoją...
Ja próbuję zdążyć, żeby tam pozbądź się żelaznego wilka, ale kurde, nie mam nic, żeby stopować, a mi już za 38 dni się zrobi.
A, ty musisz mieć większe niż 55. Oj, oj.
No. Dosłownie nie mam nic, żeby właśnie zablokować to.
Ty dostajesz... Musisz tak, wojskowego premiera jak najszybciej zrobić, wtedy masz wsparcie dla neutralnych.
Znaczy nie, powiem ci tak, przy tym to dostajesz, na początku ci zwiększa chyba po prostu poparcie faszystów, a później możesz celami narodowymi to zmniejszać albo ich wywalić w pijazd.
Gorzej! Poparcie demokratów masz na start zaraz.
Bo ty masz tam poparcie faszystów, ale zaraz sobie zwiększysz poparcie demokratów, a potem dopiero możesz zwiększyć poparcie neutralnych. I wtedy masz minus dla demokratów przynajmniej. Czyli demokraci się wyzerują, a potem masz poprawa bytu. Bo ty idziesz potem w dyktaturę wojskową, czy w połączenie tytułów prezydenckich?
No.
Oczywiście, ja idę oczywiście w dyktaturę wojskową.
Dyktaturę, dobra. Będzie 70 dni dłużej, ale okej.
No.
Nie, nie będzie, zobacz, bo ja muszę, żeby pójść w nacjonalizm,
70, 70,
A, też byś musiał, ta, widzę.
połączenie tytułów, musiał stworzenie tych
70.
Ta.
zawodowych, a mogę je zrobić tak czy tak w
Ale i
A, no to
momencie jak...
tak, i tak możesz zrobić sobie stworzenie izb zawodowych.
dobrze.
No tak, ale to ostatecznie by było tyle samo czasu zająłby.
No, a i potem możesz sobie nacjonalizację przemysłu też machnąć przy okazji.
No tak.
Na pewno?
No i zmieniać na gospodarkę wojenną od razu, lol.
Okej.
Zaoszczędzić punkty.
Ja już jestem na gospodarce wojennej.
Co? Zmieniłeś już sobie?
No. Ręcznie, no.
A to się nie opłaca, bo ty miałbyś tam zmieniać ci z automatu na gospodarkę.
No.
To mi się nie opłaca, mam jedną więcej fabrykę do budowania kolei państwowych.
Oj tam, oj tam. <laughs> Ja już mam 6 pracujących fabryk, a w sumie mam 11. Łącznie z dwiema wojskowymi.
Jej, tylko 4 fabryki.
A to Litwą? Kurde, nie wiem, czy właśnie to jest dobre, bo ja na przykład Litwą jak grałem, to wszedłem w... Bo ty idziesz, wygnajmy Woldemarasa, co nie? Czy...
Voldemorda.
Tak, bo idę w to. <laughs> Voldemort.
Dobra.
Tak.
I kurde, ja poszedłem we front aktywistów litewskich nowy rodzaj żelaznego wilka, dlatego, że ci daje współczynnik ludzi w wieku poborowym, ale nie wiem, czy to nie znika w momencie, jak usuniesz tego żelaznego wilka.
A.
No ja się zastanawiam. To by mi dawało...
Bo możesz usunąć, bo masz tylko po prostu jak pójdziesz tego wygnanie, to masz pozbądźmy się żelaznego wilka i to masz od razu cyk po efekcie.
Mhm.
Aż mi się przypomniało ten, Niemcy dzisiaj. Mój pradziadek wcale nie należał do SS, nie mów tak, to obraźliwe. Ludzie w Jugosławii dzisiaj. Tak, mój ojciec był największym zbrodniarzem wojennym w Serbii.
W Jugosławii, tak.
Tak, piosenka Mój ojciec był zbrodniarzem wojennym.
Dlaczego pytasz?
Słuchaj, oni mają piosenkę nawet. Mój tatko był zbrodniarzem wojennym.
No tak.
To jest zarąbista piosenka. Swoją drogą, zobaczcie, że Niemcy nacierają ci jedni i drudzy, w sumie tam, gdzie najwięcej torów kolejowych jest. O, Magdeburg zdobyli, no to już z górki będzie. I Lipsk też zdobyli, więc oni po prostu o te punkty walczą najważniejsze i to jest piękne i straszne zarazem.
Tak.
Po 5 latach bot robi strategiczne plany wojenne.
Co nie? <laughs> Tylko 5 lat. Daj czwórkę, może wytrzyma. <laughs> Wsuń wszystkie pręty do reaktora, może wytrzyma.
Tak. Może się uda.
Mhm.
Kurna, jak prędzej powstanie Wiktoria Trójka, która jak będzie tak płynna jak CK3, to oznacza, że jeszcze zrobią do tego mody, które przeniosą do drugiej wojny światowej.
A!
Zrobią jeszcze mody, które sprawią, że zmieni się bitwa podczas bitwy podczas drugiej wojny światowej.
No.
I Wiktoria 3 będzie lepszą grą o drugiej wojnie światowej niż Hearts of Iron 4.
Tak. Takie szybkie pytanie. O, masz poproszę dla demokratów. Takie szybkie pytanie. U was też co i cała Armia Czerwona <laughs> na granicy?
Ja nie wiem, bo nie patrzę.
Nie, nie stoi.
A u mnie stoi.
Znaczy się moja armia stoi na granicy z Łotwą, więc to tylko tyle.
A u mnie też to.
A to dobrze, trzeba się zabezpieczyć.
A u was też stoi na waszej granicy cała armia Litwy?
<laughs> Tak?
No w sumie tak, stoi na granicy. <laughs>
Coś mi to nie podoba.
Tak jak ten twój się nazywał? Smetana? Smetona? Smetona, Smetona, tak. Śmietana.
Który...
Smetana, co ty robisz na granicy złotu? Smetana, zostaw tych Łotyszy.
To nie tak, że pokasowałem pół armii i teraz prawie nic nie mam. Kurde, wysłałem ludzi na front z ZSRR i nie mają zaopatrzenia. Ja ciężarówki muszę zbadać, jak ja grałem Litwą i zapomniałem ciężarówek pobadać.
<laughs> Ciekawe.
2 na 10.
Ja się dziwię, kurwa, ustawiłem wojsko na Estonii i się dziwię, czemu zaopatrzenia nie ma.
Nie polecam Allegrowicza.
Tam 15 dywizji stało, a tam nie ma zaopatrzenia.
Ej! Zmieniła... Chcecie coś fajnego zobaczyć? Zobaczcie, że zabieganie o inwestycje osi się zmieniło. Już nie gadacie z Niemcami, tylko Włosi teraz są jako główny kraj faszystowski.
No, to
A no tak, zmienia się na faszystów i
Ej! Możemy o nich tankietki wyciągnąć.
ja raz Francuzów miałem.
Będziemy tankietkami na ruskich jechać. O Boże.
no.
Ja raz miałem Francuzów, bo Francja poszła w faszyzm i byli jedyni faszyści.
Słynne pociągi włoskie.
Tak. O nie, jedna stal mi płonie, a używam... Aha, dobra. No i tam pociągi starczą.
Ale tam, co tam stal mi kraj płonie.
Tak, ja mam trzeci okręt podwodny.
Czwarty budujesz?
Tak.
Kurde. Ja będę miał...
Ja się nie zatrzymam.
<clears throat> Ja jak zajmę Finlandię bez strat, to dostanę 2 krążowniki i 4 okręty podwodne.
To, a
To jest najbardziej OP rzecz.
mam już jakieś?
Dobra, czas wynaleźć radio, a potem czołg. Będę produkować czołgi, żeby sprzedawać <laughs> Repusowi.
Szczerze powiem, teraz ci teoretycy są jacyś tacy słabi.
Te stare.
Nie powiem.
Nie, no właśnie mi się wydaje, że są lepsi.
Znaczy się on tylko mi daje, że minus 10% do doktryny. To wszystko.
Znaczy, mi ten system z korpusem oficerskim bardzo przypadł do gustu.
No też dla mnie spoko.
Ale nie mówię o tym korpusie, mówię o właśnie idei, że u teoretyków.
Ale się wiesz, też nie, bo jak zrobisz sobie teoretyka, to masz przy tych 9-10, to masz kolejną doktrynę za free.
A, teoretycy... No. Tanio. To się nazywa zniżka.
Tak.
Tak.
Kup 3, dostaniesz zniżkę.
<laughs> Tak. Kup więcej, zapłacisz mniej.
Tak.
Zawsze to jest najlepsze.
Nie no, jak ostatecznie nie masz
A to
O, zaczęło
ale zobacz.
polega na tym, żeby więcej rzeczy sprzedać.
się! Hiszpania Battle Royale. O, na historycznych inaczej startują, wow.
Nie, no to zależy właśnie, no to.
Tak, bo wtedy mają decyzję do tego, żeby wybrać, jakie regiony chcą.
Nie, na historycznych mają i... Tak. Na historycznych też mają decyzję, tylko... O, Norymbergia padła i na Monachium idą.
Tak, tylko że wtedy AI zawsze ma to samo.
U, bitwa o Berlin, panowie. Bitwa o...
Wow, jakbyśmy nie wiedzieli, kto wygra.
Adi już w bunkrze. Adi już w bunkrze.
A on jeszcze żyje? O, jeszcze żyje, okej.
Te, a można było odpalić właśnie kraje Ameryki Południowej, odpalić sobie Argentynę i Adiego wziąć sobie, bo jest 50% szans, że wybuchnie ta wojna domowa.
Okay. <laughs>
A jakby
A można sobie
Tak.
faszystów pójdzie, tak.
ustawić przed grą.
Tak, i jeszcze jak faszystów wtedy.
Albo jeszcze Adam Hilt.
Adam Hilt. A jeszcze przecież na USA zrobili dokładnie ten sam joke chyba. John Hilter.
No właśnie Adam Hilt jest.
A nie. A to w Argentynie. Nie, to Senor Hilter.
Nie, senior Hilt.
Nie, senior Hitler.
Hilter. Tak, a...
Tak, a w Ameryce jest Adam Hilt.
Tak, a jeszcze gdzieś był Hitler, mi się wydaje.
Ale czekaj, ale serio można w Ameryce tego Hitlera dać do władzy?
Tak, jest taki joke też.
Tak, i nie ma wtedy wąsa i wtedy jest chyba słynnym architektem.
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Ale wiecie, że dlatego, że on ukończył szkołę architektoniczną. I on serio... Co? What? Węgrzy? Włosi? Halo? Jak Węgrzy pójdą w monarchię, będzie
Ale to Pakt Rzymski?
O, no.
śmiesznie. Ciekawe, czy Austro-Węgry powstaną.
Pakt Rzymski robił, czy co?
Co?
Mogę teraz pójść w leśni bracie, które mi się w ogóle nie przyda.
What?
A ja mam wojskowego premiera już.
O, dobrze, dobrze. To zasuwaj tam, żeby teraz była dyktatura.
Nie, stabilizacja mi spada, poparcie wojny mi spada, poparcie dla demokratów mi spada, nie.
Nie, to ostatnie jest dobre akurat.
<laughs>
<laughs> Zobacz, że...
Rozumiem, kto chciałby demokratów.
No.
Demokracja.
Zobacz, że teraz już nie masz tych... Patrz, zamieniło ci się, już nie masz demokratów, masz poparcie dla neutralnych. To bardzo dobrze, bo musisz chyba tam jak najszybciej ich zboostować. Ile ci czasu zostało do zboostowania ich? Aha.
Tak, ciekawe.
Ale gdzie? Gdzie bez powiązań? Chodzi ci? Zboostowanie?
Tak.
Nie wiem, ile by to zajmie.
Ej, bo jego nazwa się będzie zmieniała, teraz się zorientowałem.
Lecę dopiero teraz.
W tą dyktaturę, co nie?
Łotewski Dyrektoriat Wojskowy.
Tak, i to jest historyczna ścieżka, po pierwsze, a po drugie śmieszna, bo Łotysze przez to na historycznych nawet nie akceptują poddania się ruskim, <laughs> nigdy.
Tak. I tak samo jak Sanacyjna Polska. Super nazwa. <laughs>
Co? Właśnie, co robią Polacy?
No tak, jak pójdzie się w sanację, to się dostaje Sanacyjna Polska.
A Polacy mogą w monarchię w ogóle. I o, polski... Co?
Jak pół roku nie będzie
Dokończenie? Polski militaryzm.
Oni poszli w sanację, kurde, Polacy.
wojny domowej?
A to w sumie lepiej dla mnie, bo nie będą za bardzo OP.
Ej, bo oni reformy rolnej nie robią. Ej, im może wybuchnąć wojna chłopska, bo oni robią reformy rolnej.
No ta.
O no.
A chyba do końca roku trzeba ją zrobić. O nie, bo wtedy
Ale...
Tak, później masz cel,
będzie czerwona Polska z...
Nie.
że zaczyna się, że tam za chwilę wybuchnie.
Ale monarchiści też,
Coś takiego.
Mhm.
znaczy jak jesteście komunistami, to monarchiści też mogą w tym kraju wystąpić.
Rozumiem. O, prawicowa sanacja, nie, Polacy, nie boostujcie lewicy, błagam.
Tylko to idzie wojna domowa.
W sensie, akurat źle brzmi, ale chodzi mi, że im zaraz prawicowa sanacja i PSL walnie naraz z komuchami.
<laughs>
Nie.
No.
I jeszcze powstanie domowe tego monarchisty.
Tylko jest taki problem, że nie może wybuchnąć dwie wojny domowe, więc albo się zamienią i ktoś od razu przejmie władzę, albo po prostu będzie zepsute.
Czuję, że pierwsze co to walnie sanacja versus sanacja.
Dobra, kradnę pociągi cywilom.
No.
Nie, nie rób tego, bo zabijesz się. To się w ogóle nie opłaca, serio ci mówię.
Zrobiłem to. Nie mają już pociągów.
Na 180 dni.
Tak, kiedy zauważysz, że twój nowy system jest zepsuty i musisz dać darmowe <laughs> decyzje, żeby poprawić to.
Tak. Pociąg plus.
Tak jak to było, że jeżeli nie masz marynarki wojennej, to wtedy dostajesz tam decyzję, że 25 doświadczenia morskiego. Jakiś jest taki modyfikacja.
A, modyfikacja to chyba na Kaiserreichu jest, tak.
No.
Bo tutaj właśnie patrzę, o czym ty mówisz i nie ma tutaj, a na Kaiserreichu tak.
<laughs> Wciskałem na piątkę i ten, i Trehol jest 90 godzin tył.
Halo, zapauzuj na chwilę, żeby nie wywaliło go. Ustaw na czwórkę, zapauzuj na chwilę, żeby wrócił do cywilizacji.
Nie. Nawet nie mogę sprawdzić, ile jest do tyłu.
Już, dobra. 24...
30
Dobra jest.
Miałeś 55.
sekund miałem.
Do 90 dobił, bo sprawdzałem.
A, dobra. Zostaw czwórkę, żeby, wiesz...
Nie, nie zostawiajcie mnie.
Nie, spokojnie, już jesteś na bieżąco, już mamy 1 września.
Nie. Tak. Najgorzej jest to, że lepszego internetu w domu nie mam.
Mam nadzieję, że za 3 dni nic się nie wydarzy. Za 3 lata nic się złego nie wydarzy.
Tak. No, tak, to jest najgorzej, kiedy, kurde, zastopowali budowę światłowodu akurat przed moją ulicą i kurde, ulicy dalej jest światłowód.
Tak. Gdzie jest walone Harny? O, mogę sobie ufortyfikować stolicę, super. Więcej, więcej bunkrów.
No i teraz jak sprzedawali fotowoltaikę, to od razu było takie, że o, sprzedajecie fotowoltaikę. Dlaczego my nie mamy światłowodu jeszcze?
Tak. Era spokoju to nie dla mnie.
Okej, czy ja mam najwięcej manpowera z was wszystkich, że ludności? Mam 2 miliony.
Kurde, bogacz. Ja mam w całym kraju niecały milion. <laughs> Czekaj, 200 tysięcy, 400 tysięcy, 150 tysięcy.
Nie.
Jak ty to liczysz? Po prostu masz napisane.
Tak. Sobie... A, czekaj, o tym mówisz? Ja w całym kraju mam 1 100 000.
No.
Ja mam 3 miliony ludzi.
Ja mam 1 111 000, pozdrawiam.
O kurde.
1, 1, 1, 1.
Kurde, bogacz. 3 miliony, a
Mhm.
W ogóle...
kurde, chłopi umierają z głodu.
<laughs> Ale w Rydze mieszka pół miliona osób, co nie? Nie, 400 tysięcy, 420 tysięcy. A nad Rygą, w jakichś lasach, kurwa, mieszka 1,5 miliona ludzi.
<laughs> Leśni bracia. <laughs>
Co? A, ja robię śmieszną rzecz o nazwie wywiad, bo mnie stać.
O nie.
Robię wywiad i nazwałem go...
Jak możesz Estonią cię stać? A bo ty robisz to.
Czekaj, czekaj. I, no, ja mam 17 fabryk, w tym 12 cywilnych. I dwie wojskowe. <laughs> Nie, 5 wojskowych już.
Ej, to będzie słabe, kiedy Łotwa będzie słaba gospodarczo i będziesz mógł przejąć kontrolę nad frakcją.
<laughs> Nie.
Well, maybe?
Nie wiem, zobaczymy. Tak czy owak to... O, nie wiem, co się skończyła wojna rzeczywiście. Niebieska junta wojska. Mogłoby tak zostać. Wojsko w Niemczech akurat dobrze umiało rządzić do pewnego stopnia. A dobra. Ogólnie to zobaczymy, jak to będzie, bo będzie śmiesznie, ojej.
A czy ZSRR będzie miało wojnę domową?
Będzie?
Nie wiem. Nie widzę.
A coś innego poszli, że...
Frakcyjno... Czekaj, w co oni poszli? Nie, oni jeszcze nie zrobili w ogóle tego, bo ma paranoję... Stalin ma paranoję jeszcze, ta. Halo, Rus, zróbcie coś, zrób fikołka Rosja.
Najlepsza wojna domowa jest ta, jak wybucha w tym Turkmenistanie i tych innych tam na południu zadupiu. Bo ZSRR nie ma wtedy tego zaopatrzenia tam i nie może ich spuszować.
Yep.
Ma wieczną wojnę domową.
<laughs> Tak.
A, w Stanistanie?
No.
To jest Stanistan, pamiętaj. Od Pakistanu do Kazachstanu jest Stanistan.
Okej.
Po prostu w Stanach azjatyckich.
No bo wszystko się kończy na stan, zobacz. Kazachstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Tadżykistan, Kirgistan, Afganistan, Pakistan.
Najlepsze jest to, że jeszcze jakiś kurde mały jeszcze jakiś kraj tutaj wyciągnęli.
A właśnie, to...
Taszauz jakiś wyciągnęli tutaj.
Gdzie?
Jak teraz Syberię możesz robić,
No jak jest
Słuchaj, teraz to możesz kozaków...
Altaj,
Uzbekistan, to tam właśnie jest coś takiego.
Ufę możesz zrobić przecież nawet.
<laughs>
Tajmyria, Jarmalia, po 20 tysięcy ludzi w tym może być.
Kazań. O, Tatarstan jest. Dodaj Tatarstan. By the way, jak dobrze pamiętam, to Związek Radziecki, pamiętajcie, <laughs> rozwiązał się dopiero w Kazachstanie. Kazachstan był ostatnim krajem, który powiedział, że opuszcza Związek Radziecki, jak już tylko on był w Związku Radzieckim.
<laughs>
Chociaż nieoficjalnie Związek Radziecki wciąż istnieje w Naddniestrzu, tam przy Mołdawii, ten zbuntowany ich region, bo on ogłosił, że nigdy nie wyszedł i nadal ma flagę Związku Radzieckiego.
A no.
O nie, tylko nie ślub w Brazylii.
Ale tam no, jeszcze jest jakieś pojebane, tam kurna jakiś typowy boss mafijny tam kurna <laughs> zarządza tym terenem.
No. No tak, bo tam rządzi mafia i chyba ósma, i czwarta czy ósma armia rosyjska, już nie pamiętam.
No tak, tam oddziały rosyjskie są.
Tak.
A o którym teraz państwie mówicie?
Mołdawia, kojarzysz Mołdawię obok Rumunii?
A, tak, Mołdawia.
Tak, i ona ma Naddniestrze, czyli abominację.
<laughs>
<laughs> Bo
To jest taki pasek przy rzece się ciągnie.
tak, po prostu, ale właśnie na rzece nie ma granicy, żeby było śmieszniej, do tego jest przedzielony na pół tak naprawdę, bo tam tak wojsko stanęło i tak stoi.
Tak, wiem, wiem.
Czas zwalczać partyzantkę. Chociaż nie, dobra, na razie nie ma sensu chyba robić. Chociaż...
O, letnie Igrzyska Olimpijskie. Mam nadzieję, że za 4 lata odbędą się bez problemu.
No ja też.
Tak.
Chciałbym zobaczyć Igrzyska Olimpijskie w Tokio.
Tokio.
Tak. Jak nie teraz, to w 2020. A nie, czekaj.
Dobra, idę w czołgi, żeby ci produkować Repus czołgi lepszej jakości.
Ja też idę w czołgi.
No, gdzie nasze czołgi, gdzie się podziały?
Ja lecę zaraz tankietki tutaj, międzwojenne projekty czołgów.
Tak, pamiętaj, żeby wybadać radia.
Mam radia.
Ja, tak, też już mam radio. Radio to podstawa.
Znaczy będę miał.
No, kurde.
No, dobra.
Te boosty na radiu.
A nawet lecę a nawet w ciężarówki lecę.
To co, kończymy pierwszy odcineczek, chłopaki?
O, by się przydało, by wreszcie
Dobra, to...
A można by skończyć.
zakończyli.
No.
Prawie rok nam się udało rozegrać. Uwaga.
To czekaj, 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 nie, to jeszcze jedziemy, daj czwórkę, jedziemy, żeby rok był.
I jak
<laughs> Jedziesz, jedziesz, dajesz malina, dajesz.
Piątkę! <laughs>
Firmowe paliwo, firmowe auto.
A już nie.
To nawet dnia nie wytrzymuje na piątce.
Dobra, dobra, daj, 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 spokój z tym, bo na piątce jeszcze nam go wywali zaraz.
No właśnie, już jestem, już mnie cofa.
Bo on jest 2 dni do tyłu. Halo, bo on ma 69 godzin, zostaw go na chwilę.
75.
<laughs>
To nie odpauzowałem.
22.
Nie, nie. Nawet nie mogę zobaczyć, bo
Dobra, dajesz, na czwórce, no.
nie wiem, czy dogonię was na czwórce. A nie, szybko leci.
Co już w ogóle, Repus, robisz?
Dobra, jest.
Za cel?
Ja? Ja sobie na razie siedzę. Wojskowe dwuwładztwo.
Dobrze, to potem została dyktatura i ententa.
Później dyktatura wojskowa? Tak.
No, ja na razie chcę się pozbyć chłopstwa i później idę w monarchię.
Mhm. O fuj, mi demokraci rosną. Trzeba to naprawić.
<laughs> Tak, bo niedługo co tam ci się coś złego stanie.
Bo teraz zauważyłem, że tym dłużej...
Na przykład wybory.
A tam, co?
Czekaj. Jak tam z wojskiem mam?
Fuj, wybory kiedy? Nie, ja nie mam wyborów.
Wojsko mogę trzymać sobie przez dłuższy czas, nie ma problemu z nim. Mhm. Tak, litewski konserwatyzm bardzo mi się podoba.
Tak, jeszcze jak.
A pozbyłeś się już tego żelaznego wilka?
Tak, już dawno. Co ty?
On już nie oddycha.
Tak, już nie dycha.
To tak pojawili, o jakaś tam bunt, je, 70 dni później, fuck.
Tak, bardzo mi się podoba nowy rodzaj żelaznego wilka do dywizji zmechanizowanych. Bardzo mi się to przyda.
Dobra.
<laughs> No.
Ej, jest dobrze, zaraz będę miał 10 wojskowych i 12 cywilniaków. Tym będzie można grać nawet.
<laughs>
Moje 4 cywilne budują fabrykę cywilną, która skończy się 37 w 10 lipca.
Uuu, jeszcze dwa... No. Jak zrobię jeszcze dwa fokusy, to mogę dodać sobie... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, kurde, wojskowych kolejnych.
Czekaj, co ja teraz robię?
Ja pierdziu. Tym krajem da się grać.
Ja teraz dostałem 5 fabryk cywilnych za to, że idę w modernizację przemysłu.
To moja Repus, ty od razu idź w przemysł, jak skończysz sobie to ententę, bo to...
No wiem.
Dlaczego jak pójdę w eksploatację zasobów naturalnych, to nawet żadnego zasobu naturalnego nie dostanę?
Okej, nowy... No. Nowy rok! Nowy rok!
Dobra, jej!
Jeee, Sylwester!
Nie, można kończyć, słuchajcie, dotrwaliśmy do tego roku.
Strzelać z dział na granicy z ruskimi.
Patrząc tym tempem, ta seria ma minimum...
A nie, jak wyciągnę mój gwizdek, to nawet nie będzie słychać. <laughs>
Tak, dobra, no to...
Patrząc tym tempem, ta seria będzie miała minimum 10 odcinków, bo do wojny jeszcze z 5 minie.
Tak.
Ta.
To na razie, do zobaczenia już w następnym.
Do zobaczenia, heju!
No cześć, pa!
Jeee.